STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
Ja, erstmal schönen guten Abend.
Dobry wieczór wszystkim.
Eigentlich habe ich nicht viel zu sagen. Das Einzige, was ich sagen kann, ist, für das, dass wir so eine schlechte Stimmung haben, für das, dass es bei uns in der Mannschaft nicht passt, hat die Mannschaft heute gezeigt, was es heißt, Charakter zu haben. Und ich denke, sie haben sich diesen Sieg verdient. Und mehr gibt es nichts dazu zu sagen. Danke.
Właściwie nie mamy dzisiaj dużo do powiedzenia. W związku z tym, że drużyna nie żyje, że u nas nie pasuje, to dzisiaj wynik mówi dla siebie. Słusznie tutaj wygraliśmy. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, zapraszam do zadawania pytań. Jeżeli nie ma pytań, to dziękujemy za fioletowa część konferencji.
No, zagraliśmy bardzo słabe spotkanie, przegraliśmy zasłużenie, na pewno do momentu 0-0, gdzie mieliśmy dwie sytuacje, jeszcze tak źle nie było, bo uważam, że gdyby Marko wykorzystał tę sytuację, mogło być inaczej. Popełniliśmy przede wszystkim błędy bardzo mocne przy bramkach, ale już przy tej pierwszej najwięcej mogliśmy zrobić jako zespół, bo nie może być tak, że zawodnik z piłką przebiega całe boisko i dostajemy bramkę. Na pewno uważam, że ta przerwa jest bardzo drużynie potrzebna, bo jest dużo pracy, nie tylko pod względem fizycznym, ale też innym i na tym wszystkim trzeba się skupić. Ja tu za dużo nie będę mówił, bo domyślam się, że będzie dużo pytań, więc jestem do dyspozycji.
Tak jak trener powiedział, zapraszamy do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Dzisiaj możemy zadawać pytania?
A czy ja kiedyś nie pozwoliłem?
No bo ostatnio to ciężko z tym było, że troszkę się obraziliście na dziennikarzy, że nie mogą pytań zadawać.
Nie przypominam sobie takiej sytuacji, no ale przejdźmy do meczu, ja nie pamiętam takiej sytuacji.
Okej. Okej, panie trenerze, mówiliśmy jakiś czas temu o tym, że zespołowi ewidentnie brakuje świeżości, że ewidentnie brakuje, czyli jednak na moje wychodzi, że te przygotowania jednak były nie do końca takie, jak powinny być i to, że zespół dzisiaj odstaje fizycznie, to jest aż nadto widoczne i widzą to nasi przeciwnicy, a szczególnie jak Pućko bodajże przy ostatniej bramce odjechał Iwanowi Runie, no to...
To bym się nie do końca zgodził, bo to już jest predyspozycje szybkościowe. Trafił zawodnik jeden z najszybszych w drużynie przeciwnika na środkowego obrońcę o takie parametry.
Ale Iwan Runie tak nigdy wolno nie biegł.
Proszę?
Iwan Runie tak nigdy wolno nie biegał.
Nie wiem, czy Iwan aż tak wolno biega. To też były pojedynki, które my wygrywaliśmy szybkościowe. Zawsze będzie boczny pomocnik w 90% jest szybszy od środkowego obrońcy. Są jakieś tam wyjątki pojedyncze, gdzie środkowi obrońcy są szybcy. Ale może bardziej bym się odniósł nie do indywidualnej, tylko do tego przygotowania. Ja bym powiedział tak, my wiemy, że to nie jest problem, problem jest gdzie indziej, natomiast tak to z boku wygląda i tu muszę przyznać rację, bo jak się patrzy z boku na mecz, to wyglądało tak, że my dzisiaj wyglądamy źle, źle fizycznie. Ja uważam, że gdzie indziej jest problem, że O tym wszystkim decydują cechy wolicjonalne i tego nam zabrakło w tym meczu i wówczas odbiór byłby inny, ale dzisiaj ja wiem, że jak początek rundy jest taki, może to już nie jest początek, ileś meczów się rozegra i nie ma wyniku, to zawsze jest ocena tylko jedna, że to jest przygotowanie fizyczne. Ja jestem na 100% przekonany, że tak nie jest. Natomiast uważam, że dużo jest do poprawy pod względem wolicjonalnym.